Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na omówienie sobie tematu pierwszego pielęgnacji, czyli oczyszczania. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj widzimy się w takiej scenerii, no bo niestety nie mogłam użyć tamtej co wcześniej, ale to chyba nie jest duży problem. Dobra, zaczynamy. Oczyszczanie jest pierwszym etapem w pielęgnacji i jest ono bardzo, bardzo ważne. W sumie to najważniejsze, bo bez oczyszczania pielęgnacja w ogóle nie ma sensu. Warto jest sobie omówić oczyszczanie bardzo dokładnie, jak powinno się je robić, tak, żeby nie popełniać po prostu podstawowych błędów i żeby po prostu nasza pielęgnacja miała sens w ogóle. Wiemy już, że od oczyszczania zaczyna się każda pielęgnacja, ale poza tym, co jeszcze musimy wiedzieć? Myślę, że jest to oczywiste, ale warto jednak powiedzieć, dlaczego w ogóle trzeba oczyszczać tę twarz. No więc w ciągu dnia zbiera nam się na twarzy naprawdę dużo zanieczyszczeń, jakiś kurz, wiecie, sebum, pocimy się. O tym już było w pierwszym odcinku, do którego Was serdecznie zapraszam. Teraz poopowiadamy sobie o samych podstawach, o których może nie wiedzieliście albo które są dla Was <laughs> bardzo, bardzo oczywiste. Więc tak, na samym początku w ogóle ile razy powinniśmy myć twarz w ciągu dnia? Twarz powinniśmy myć naprawdę nie więcej niż 3 razy. Jest to rano i wieczorem. Twarz myjemy zawsze przed każdą pielęgnacją, od tego zaczyna się nasza pielęgnacja, czyli myjemy twarz rano i wieczorem, ewentualnie jeszcze jeden raz po treningu, ale wiecie, lepiej nie przekraczać tej liczby 2 myć, bo jeżeli nie znamy do końca typu naszej skóry albo rodzaju, to możemy sobie zrobić krzywdę, może nasza bariera ochronna skóry się uszkodzić i po prostu nadmierne mycie może nam zaszkodzić w tej postaci, że uszkodzimy sobie barierę ochronną naszej skóry. Jakaś tam ilość sebum zawsze musi być na naszej skórze, bo po prostu chroni to nas przed ucieczką na przykład wody z naskórka. No. Więc tak. <laughs> Naprawdę nie jest ważne, jaki mamy typ cery, czy mamy skórę tłustą, czy trądzikową. Nadmierne mycie może nam tylko zaszkodzić, więc twarz, pamiętajcie, myjemy tylko 2 razy. Jak prawidłowo przygotować się w ogóle do oczyszczania twarzy? Dużo początkujących osób robi takie najbardziej podstawowe błędy, o których zaraz Wam powiem. Kiedy idziemy rano albo wieczorem oczyścić twarz, albo nie, najpierw sobie pomówimy o tym, co robimy rano. Kiedy idziemy rano zacząć naszą poranną pielęgnację, pierwsze co robimy, to myjemy ręce. Jest to bardzo ważne, bo na naszych dłoniach też zbiera się bardzo dużo zanieczyszczeń i wiecie, kiedy zaczniemy myć twarz nieumytymi dłońmi, to po prostu, wiecie, te wszystkie <laughs> zanieczyszczenia, bakterie wmasowujemy tutaj pięknie i no niekiedy no, może nam to naprawdę zaszkodzić.
Wiecie, na samym początku trzeba umyć ręce, żeby higiena po prostu była zachowana. Kiedy już umyjemy ręce, przystępujemy do właściwego oczyszczania. Najpierw zwilżamy delikatnie twarz wodą i teraz nakładamy produkt i myjemy twarz, ale delikatnie, nie musimy jej szorować nadmiernie. Robimy to kolistymi ruchami, o w ten sposób. Tutaj wszystko oczyszczamy, nie zapominamy o tym, żeby myć tutaj, przy włosach, o tutaj, o tu i tutaj. To jest bardzo ważne, no bo o tych jednak partiach zapominamy, a je też trzeba oczyszczać. Twarz zwilżamy sobie wodą ani bardzo, bardzo zimną, ani też bardzo gorącą. Najlepiej, żeby to była woda letnia, taka, wiecie, komfortowa dla nas, ale nie może być zbyt zimna albo zbyt gorąca. Kiedy już umyjemy twarz kolistymi ruchami, należy teraz przepłukać twarz z tego produktu, żeby była już czysta. Do tego też używamy wody ciepłej, takiej komfortowej dla nas, chociaż możemy użyć wody troszeczkę chłodniejszej, wtedy, wiecie, pobudzimy sobie krążenie w skórze i będziemy czuć się, wiecie, bardziej świeżo. Ja tak robię na przykład. <laughs> Wiecie, ciepła woda generalnie rozszerza pory, ale nie jednak przy myciu. Trzeba trochę podtrzymać twarz nad tą ciepłą wodę, żeby rozszerzyć te pory. Także no, nawet jeżeli myjemy sobie twarz cieplejszą wodą i kończymy też, opłukujemy twarz na sam koniec cieplejszą wodą, no to nic się nie stanie, bo tak naprawdę no, pory nie zdążą się rozszerzyć, także nie boimy się tej ciepłej wody. Potem należy twarz wytrzeć i teraz jak trzeba ją wytrzeć? Bardzo dużo osób, które no, mają mało wiedzy, wycierają twarz zwykłym ręcznikiem, takim, którym się wycierają po kąpieli, a to jest bardzo duży błąd. Do mycia twarzy trzeba mieć oddzielny ręczniczek, albo oddzielny ręczniczek taki, wiecie, zwykły, malutki, albo używać ręczników papierowych. Tylko że to już jest, wiecie, taka opcja nie za bardzo ekologiczna, że tak powiem. Bardzo ważne jest, żeby mieć oddzielny ręczniczek do twarzy, żeby po prostu też ta higiena była zachowana, tak? Poza tym, wiecie, jeżeli ktoś ma na przykład zmiany na plecach albo gdzie indziej na ciele i potem wyciera też twarz takim ręcznikiem, no to może to jednak zaszkodzić skórze, bakterie mogą się przenieść, także lepiej tego po prostu nie robić, no jest to nie za bardzo higieniczne dla nas. I co jaki czas trzeba zmieniać takie ręczniki, wiecie, najlepiej dla nas by było zmieniać je tak naprawdę codziennie, ale no wiemy, jakie jest życie, no i czasami <laughs> ciężko jest zwrócić na to uwagę, jest dużo rzeczy do zrobienia w ciągu dnia, także no Jeżeli nie mamy czasu albo po prostu zapominamy zmieniać te ręczniki, to tutaj dobrą opcją są te ręczniki papierowe, jeżeli komuś nie przeszkadza ta nieekonomiczna forma wycierania twarzy. A jeżeli nie chcemy używać ręcznika papierowego, to możemy kupić sobie na przykład pieluszki tetrowe, wziąć je, pociąć na mniejsze kawałeczki i wiecie, wtedy będziemy mieli dużo takich ręczniczków do twarzy, będziemy wycierać i no to już nie będzie takie problematyczne, albo po prostu musimy kupić sobie dużo malutkich ręczniczków do twarzy. I tyle. Bardzo ważne jest, żeby podczas wycierania twarzy nie trzeć tej skóry za mocno. Wystarczy, że zrobimy to w ten sposób. Delikatnie sobie przyłożymy i to naprawdę nam wystarczy. Jeżeli mamy jakieś zmiany, jakiś trądzik albo nawet po prostu zwykłe wypryski, kiedy tak, wiecie, pocieramy twarz, to bakterie mogą się roznieść i wiecie, i wtedy nam wyskoczy coś tam, gdzie nigdy nie wyskakiwało. Także to też jest bardzo ważne. Trzeba o tym po prostu pamiętać. Jeszcze taka zagwozdka dla tych, którzy na przykład wstają rano i od razu z samego ranka robią trening. Ja robiłam tak, że najpierw wstałam, najpierw robiłam trening, a potem dopiero szłam oczyścić tą twarz. Wiecie, to już zależy od tego, jak my się czujemy i jak nasza skóra zareaguje, bo na przykład jeżeli wstaniemy od razu, pójdziemy umyć twarz, potem zrobimy trening, jeszcze raz umyjemy twarz i zobaczymy, że naszej skórze to szkodzi, że wiecie, jest taka no, podrażniona, to zresztą się czuje, no to lepiej jest oczyścić to twarz po treningu. No nie wiem, to już jest indywidualna kwestia. Niekiedy, kiedy pójdziemy robić trening bez oczyszczenia twarzy, to wiecie, pory mogą nam się rozszerzyć i te wszystkie, jeżeli mieliśmy tłuste rzeczy na twarzy, to wszystko nam wejdzie i to też może nam zaszkodzić. No nie wiem, to już jest w sumie indywidualna kwestia. Także no, robimy jak chcemy, jak się czujemy tak naprawdę. I teraz czym w ogóle możemy oczyścić tą naszą twarz? Wiecie, jest bardzo dużo produktów do oczyszczania twarzy. Niektórzy do oczyszczania porannego używają produktów delikatniejszych, czyli delikatnych żeli i pianek. Pianki są delikatniejsze od żeli, oczyszczają twarz delikatniej. Po nocy mamy zazwyczaj mniej tych zanieczyszczeń, wydziela się mniej sebum niż w ciągu dnia, także no, niektórzy używają rano delikatniejszych produktów, na przykład pianek albo delikatniutkich żeli. Co innego jest wieczorem, kiedy na przykład mamy na sobie makijaż albo mieliśmy bardzo intensywny dzień, po prostu trzeba to wszystko oczyścić, żeby skóra zaczęła znowu oddychać i żyć. Co teraz trzeba zrobić? Jeżeli mamy makijaż, to najpierw trzeba go zmyć. To już dowiedzieliście się z pierwszego odcinka. Ale jak w zasadzie to trzeba zrobić?
Jest dużo produktów do demakijażu, są oleje do demakijażu. Oleje są takie, wiecie, emulgujące pod wpływem wody. No i nie, te emulgujące pod wpływem wody, one bardzo fajnie nam schodzą z twarzy po prostu. Nie jest problem ze zmyciem ich. Kiedyś miałam olejek, który nie emulgował pod wpływem wody i po prostu zmycie go to była dla mnie totalna masakra, nie mogłam go zmyć z twarzy, ale wiecie, no to już jest indywidualna kwestia. Jeżeli nie zmyjemy dobrze olejku z twarzy, no to niestety no może to nas zapchać i wyskoczą nam no, niefajne wypryski, niefajne zmiany. Więc najpierw robimy demakijaż. I jak zrobić ten demakijaż dobrze? Jeżeli mamy bardzo intensywny, bardzo mocny makijaż, wtedy no, jednak najlepiej sprawdzą się albo masełka, albo oleje, bo jest to bardzo wygodna forma i no, fajnie po prostu ten demakijaż się robi. Wiecie, mamy jeszcze płyny micelarne, różne mleczka, zresztą kto się maluje, ten wie. Jeżeli mamy bardzo mocny makijaż, to myjemy, najpierw oczyszczamy twarz jednym produktem, a jeżeli to jest za mało, to nawet oczyszczamy ją drugi raz tym samym produktem, czyli na przykład dwa razy olejkiem albo dwa razy płynem micelarnym. Wiecie, niekiedy, kiedy mamy bardzo mocny makijaż, warto jest zrobić nawet trzyetapowe oczyszczanie, jeżeli jest to nam konieczne, bo wiecie, bardzo ważne jest zmycie całego makijażu, żeby nic nam nie zostało i nam w nocy nie zrobiło po prostu krzywdy. Jeżeli używamy do demakijażu wacików, to pamiętajmy, żeby tej skóry mocno nie pocierać tymi wacikami, szczególnie tutaj w okolicach oczu. Jeżeli robimy demakijaż oczu i tak pocieramy sobie, tak wiecie, totalnie niedelikatnie ciągniemy tę skórę, tak, to no, szybko <laughs> zauważymy, że zrobią nam się tutaj zmarszczki, także no, trzeba tutaj uważać w tej okolicy szczególnie, żeby nie pocierać. Wtedy bierzemy po prostu wacik nasączony produktem i przykładamy. Trzymamy jakiś czas, aż po prostu ten produkt nam ten makijaż rozpuści. To jest dla nas zdecydowanie lepsze. No i też mi osobiście łatwiej jest zmywać makijaż z okolicy oczu olejkami albo masełkami do demakijażu. Po prostu dla mnie to jest łatwiejsze. Nie muszę, wiecie, czekać, aż to się rozpuści na tym waciku i no. Po prostu tak mi jest łatwiej. Kiedy już zrobimy demakijaż, trzeba oczyścić twarz następnym produktem, czyli żelem, pianką albo jakąś emulsją do oczyszczania, jakimś produktem do oczyszczania twarzy po prostu. Wieczorem mamy zazwyczaj więcej tych zanieczyszczeń na twarzy, więc używamy Produktów po prostu mocniej oczyszczających, no ale też bez przesady, żeby nie miały tam jakichś silnych detergentów na samym początku, czyli SLS-ów i takich tam. Zazwyczaj wieczorem używa się żeli, a nie pianek, bo pianki są bardzo delikatne, żele są już mocniejsze. Potem, jeżeli umyjemy twarz, to robimy wszystko to samo jak rano, czyli wiecie, czyli delikatnie masujemy skórę, tak wiecie, delikatnie, kolistymi ruchami. No i przykładamy delikatnie ręczniczek do twarzy, żeby to wysuszyć i nie pocierać. A co w przypadku, jeżeli my nie nosimy makijażu, tak jak ja na przykład, bo ja na co dzień nie noszę makijażu, jak wtedy oczyścić tą naszą twarz? No więc tutaj też trzeba zastosować oczyszczanie dwuetapowe najlepiej, przepraszam, że się zacinam. Stresuję się. Tutaj też najlepiej jest zastosować oczyszczanie dwuetapowe, nawet jeżeli nie używamy SPF-a. To jest błędem. Ale jeżeli nosimy SPF, nakładamy go rano, to nie wystarczy go zmyć tylko żelem. To jest zdecydowanie za mało. Wtedy on się cały nie zmyje z naszej twarzy. Wtedy należy też oczyścić twarz dwa razy. I jak to zrobić? Produktami, które zmyją nam SPF z twarzy, są olejki albo jakieś, nie wiem, masełka i w sumie to chyba tyle, bo płyn micelarny nam za bardzo tego SPF-a nie zmyje. Najlepsze do SPF-ów są olejki i masełka. Ja Wam pokażę moje ulubione masełko zaraz. Bardzo fajnie zmywa makijaż i też SPF-a, także no ja polecam. A jest to właśnie takie oto emolientacyjne masełko od Wandi. Nie wiem, czy dobrze widzicie, wygląda ono tak. Jest dość specyficzne w użytkowaniu, no bo jednak to jest masełko, nie jest to taki typowy produkt. Szczerze mówiąc, kiedy pierwszy raz się z nim spotkałam, to byłam taka po prostu, no totalnie nie wiedziałam, jak to używać, żeby to było komfortowe w tym użytkowaniu, ale jednak się przekonałam do tego, bo po prostu fajnie mi zmywa makijaż. No i też fajnie oczyszcza. Całą recenzję macie na moim Instagramie Buźka Zośki, także bardzo serdecznie zapraszam. W środku on się prezentuje tak, nie wiem, czy widzicie. To jest coś takiego, jest do tego dołączona także taka szpatułka, którą możecie sobie nakładać ten produkt na twarz. Dla mnie jest to po prostu geniusz. Słuchajcie, jeżeli chodzi o jakieś szczotki soniczne do oczyszczania twarzy, to tutaj naprawdę uważajcie, skóry naprawdę nie trzeba szorować mocno, żeby ją oczyścić. Wystarczy delikatnie masowanie. Szczotki Foreo mają to do siebie, że no, złuszczają nam naskórek i tak naprawdę działają jak peelingi. Nie wolno ich używać codziennie. Pamiętajcie o tym, jest to bardzo duży błąd i jeżeli będziecie używali te szczotki codziennie, nieważne jaki macie typ cery, to po prostu zniszczycie sobie totalnie barierę ochronną skóry, naruszycie żywy naskórek i zaczną się duże problemy, naprawdę. Szczotek sonicznych nie używamy codziennie. Możemy je używać na przykład, nie wiem, dla częstotliwości odpowiadającej peelingom, albo kiedy naprawdę tego potrzebujemy, ale naprawdę bardzo uważajmy na szczotki soniczne, bo tak naprawdę nie musimy skóry szorować, żeby ona była czysta. Naprawdę. Zapamiętajmy to dla naszego dobra. Jeżeli kupimy sobie taką szczotkę albo dostaniemy od kogoś, żeby jej nie używać za często. Więc tak, najważniejsze rzeczy sobie chyba już powiedzieliśmy tak naprawdę. Pamiętajcie, że nie trzeba twarzy oczyszczać więcej niż 2 razy, niż rano i wieczorem. Nawet jeżeli mamy skórę tłustą i problematyczną, która naprawdę umyjemy twarz i zaraz znowu nam się wyświeca, nie trzeba myć jej częściej, bo to nam po prostu mało da. Możemy sobie zniszczyć barierę ochronną skóry i będzie naprawdę jeszcze gorzej. Przy mocnym przetłuszczaniu trzeba wprowadzać produkty, które będą nam regulować pracę gruczołów łojowych, ale o tym będzie kiedy indziej, będzie o tych wszystkich składnikach. Także zostańcie ze mną. To by było już na tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję, że tutaj jesteście i mnie obejrzeliście. Dajcie znać, czy Wam się podobało, czy chcielibyście wiedzieć więcej, o czym chcielibyście posłuchać. No i zapraszam do subskrybowania, lajkowania i na mój Instagram Buźka Zośki, na którym publikuję recenzje, fajne ciekawostki, generalnie dużo informacji podstawowych o pielęgnacji, jeżeli ktoś jeszcze o czymś nie wie. Także zapraszam serdecznie, będę pojawiać się tutaj częściej i będziemy rozmawiać sobie dalej o tej naszej kochanej pielęgnacji. Dziękuję, że tu jesteście. Na razie, cześć.